Hej siemanko, z tej strony Natp109. No i jak widzicie, jesteśmy w Fortnite. Oczywiście w sklepie jest już ten Venom. Bardzo fajny. O, przepraszam. No i właśnie on był do wygrania na Venom World Cup, coś takiego, czekaj, Venom Cup. Venom Cup. No i pojawiło się również taki licznik czasu, który pokazuje czas do eventu prawdopodobnie. Jest to 10 dni, więc za te 10 dni pewnie się coś wydarzy. No i co, zostawcie łapkę w górę, subik na kanale, z dzwoneczkiem, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o moich wszystkich filmikach. I lecimy do gierek solo. Dobra, pierwsza próba, lecimy na zalew. Oczywiście jestem na razie bez Olka, ponieważ nie zostawiliście jeszcze 20 łapek. No. I bardzo bym was prosił właśnie, żebyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję. Bo to mnie motywuje do robienia następnych filmików. O, dobra. Super lądowanie.exe. Ja muszę tu wejść. A drewno. Dobra, mamy tego kombata. Z kombatem o wiele lepiej się gra. Wow. Dobra. O, pompa, dobra. Co jak co, ale pompa jest super. No, ja nie mogę. Może sobie zobaczę, jakie wędki są. Że chłop mnie nie zauważył? Dobra. To może wezmę sobie takie coś. Jest demka? Dobra, jest demka.
Ładnie mi poszło z typem. Mam już 2 kila. A tak praktycznie dopiero co wylądowałem. Skrzynka. No, słabo. Chociaż szybka pota. Sorry. Miesza mi się powoli budowanie, bo dopiero co praktycznie wstałem. Tylko byłem już z moim psem na polu. <clears throat> Tak to dopiero wstałem. Wiem, widziałem ten pota. Pewnie, że tak może być. Aha, i od razu mówię, wiem, że możecie być źli na mnie, że jestem na nowym koncie takim bez skina, ale teraz już w tym sezonie nie opłaca się kupować żadnego skina, dlatego będę następnego skina za ten karnet bojowy kupował no, na następnym sezonie, czyli za te prawdopodobnie 10 dni. Nie wiem, po co 7 dni. A dobra, nie wiem, coś fajnego nie miał. No, więc po evencie będę właśnie już mieć ten karnet bojowy świąteczny prawdopodobnie. Ja jestem z tych przyzwyczajony, że będzie ten? No, że będą święta w Fortnite. Bo to jest bardzo prawdopodobne. I będzie 14 czy tam 15 tych dni. Czy tam, i będą nagrody do wygrania. Jeszcze nie wiem jakie. I podobno w karnecie ma być Renegade Raider, ale nie normalny, tylko taki świąteczny. Takim jakby ubraniu piernika. To tyle, co wiem na razie o sezonie 5. Oczywiście rozdziale drugim. Co ja robię? Jestem totalnym botem w tą grę. Aż kurde.
Dobra, trzeba wypić pokę. To było przez moją głupotę, bo sobie celnąć nie potrafiłem z pompy. Zabrał mi? Nie zabrał mi metalu. Aha, i piszcie w komentarzach, czy chcecie powrót tego. Powrót gier mobilnych. Ponieważ kiedyś tam miałem same gry mobilne, ale odkąd zacząłem nagrywać na moim PS-ie, no to wiecie, to od razu więcej mam ludzi na kanale. I bardzo mnie to cieszy. I piszcie, czy chcecie jakąś grę, żebym nagrywał inną, oprócz Forta. No to naprawdę, co chcecie, mogę nagrać. Znaczy, mam Horizon na pewno, Zero Dawn, mam Lego Marvel Super Hero 2. Nie wiem, może odcinkowe będzie takie. Czy wolicie nadal Fortnite'a? <clears throat> Dobra, sobie <coughs> przepraszam, ale nie wiem, czemu mam dzisiaj taki właśnie głos dziwny. Czekajcie. Zabity następny. Wow, bardzo ładnie dzisiaj kile jadą. Chyba mam najlepsze połączenia. Dobra, idę sobie po tą skrzynkę. No później sobie pojadę tą furą. Wszystko przeładowane, wszystko. No, słabizna. A tu papryczka, papryczka. Jest papryczka. Wziąłem wszystkie od razu. I co? Tankuję szybciutko, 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 szybciutko. Bo ja chcę do setki mieć. Wiem, że i tak tego nie wykorzystam, ale wiecie. Dobra, dobra. Więc to radio wam włączę. Żeby nie było. Ziół, wlatujemy szybko. Zbudowali. Czekajcie. Może mi fajne Coś zepsuł. A, meduza to. Ostatnio wydropiła ta. Jak się to nazywa? Tylko wtedy tego nie nagrywałem, wydropił mi... Nie pamiętam, jak to się nazywa. Ta ryba taka, która pokazuje graczy. I ona jest mityczna. Ale już zapomniałem jej nazwy. O. Jechałem w najgorszą drogę chyba, więc już się zostaje opanowałem sytuację. Aha, i nie używajcie nitra, bo ono mega dużo wam używa paliwa. Nie wiem, po co Epic Games dodało to nitra, jak można tylko 5 sekund jeździć na nitrze takim. No, mega dużo. Ja i tak za chwilę odkładam to auto, więc mogę używać. O, patrz. A jeszcze mało przyspieszę to. Nie za bardzo. Chociaż poleciałem nawet wysoko. Aż na władzę. Dobra. Zostawiam. Nieważne, czy ktoś jest. Mamy snajpę, więc to nam pomoże. Bardzo fajnie. Dobra. Nikogo nie widzę, nie widzę. Zobaczymy, czy nikogo tutaj nie ma. Dobra, nie ma lepszej wędki. Właśnie zapytacie się... Czekajcie. Mamy typa. Kurde. Zobaczymy go za chwilkę. Na jakim poziomie gracza jest. No chyba na najgorszym poziomie gracza. Przynajmniej tak sądzę. Otwórz. No otwórz. Nie wiem, czemu nie otworzył. Dobra. Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Że on miał takie dobre itemy. Dobra. Dobra. A, bo nie, nie biorę mocy. To, albo zabiorę zamiast rękawic. Znaczy, Boże, rękawice wezmę zamiast tego. Snajperki, bo po co nam snajperka? Jak mamy ten Famasa legendarnego. Kto lubi grać Famasem, ale takim właśnie legendarnym, bo ja uwielbiam. Nie znoszę tylko takich, które jeszcze nie są na tyle ulepszone, że zmieniają jakby swój wygląd i celność. I dopiero, o, takiego lubię.
No, nie dość, że dużo fajnie zadaje, to jeszcze celny jest mega. Ale dobra, nie zabijam tego dziadostwa. Mogę zabić typów, którzy próbują zabić to dziadostwo. Chyba mam takiego. No jest, patrzcie. Nie no, chłop ma mało. On jest na hita, nie? To jest najgorsze, że ten typek jest na hita. Kurde! Jesteś na hita, chłopie. Chłopie, szaleczy. Dobra, mam go. Dobra, lecę na typa. Dobra, pyk. I tu jest ten typek, nie? Na którego też trzeba polecieć sobie jakoś. Dobra, już mogę skakać, czy jeszcze nie? Nie. A, o, kurde! 10. miejsce. Ajajaj. No dobra, lecimy z następną gierką. Dobra, drugie podejście, polecimy sobie... No, znów na zalew. Zalew jest fajny. Kurde, ale w poprzedniej rundzie nam bardzo dobrze szło. Już mieliśmy nawet Ironmana i legendarne bronie. No tam. Dobra, gramy jeszcze jedną rundkę, to nie zaszkodzi. Znaczy nie wiem ile rund, chyba jeszcze z dwie zagram. Żeby były 4 rundki. I wy to będziecie widzieć fajnie, tak? Dla was to będzie, że łub, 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 jesteście w lobby niby, a chwilę później nie. Dobra, on jeszcze u nas nie wie chyba. Dlatego my sobie szybko zwiejemy na dół. Halo? <laughs> Dobra, to było łatwe. To było bardzo łatwe. Ludzie. Jak się to mówi, easy kill. Dobra, tutaj nic nie ma. Dobra, szybkie dwie potki. Jedną zatrzymam. Ktoś tu wchodzi. Dobra, nikt nie wie, że to jest moje miejsce. Wow. Dobra.
Dobra, o nie. Kurde, ile mu zostało? 76. Dobra, to była szybka rundka, lecimy do następnej. Dobra, słuchajcie, przepraszam, że powiedziałem, że lecimy do następnej, ale to jest już koniec tego odcinka. No i co, no, do zobaczenia. Siema!